Dessa vida, foi o bem e foi o mal, lealdade, covardia. Mas o bem que a gente faz é o que se leva dessa vida.
Szykuje nam się dziś prawdziwe piłkarskie święto. Coś, na co czeka każdy kibic piłki nożnej. Nie ma chyba nikogo, kto nie uwielbia tego dreszczyku emocji, gdy w końcu zasiada czy to na trybunach, czy przed telewizorem, po długim oczekiwaniu w napięciu na mecz swojego ulubionego zespołu. Kto okaże się lepszy na boisku? Proszę Państwa, witamy z Glasgow, z Ibrox Stadium. Mam nadzieję, że obie ekipy zaskoczą nas dziś czymś interesującym, a my będziemy mogli delektować się świetnym meczem z największego szkockiego miasta. Najbliższe półtorej godziny spędzą Państwo w towarzystwie Jacka Laskowskiego i moim, czyli Tomasza Smokowskiego. Jesteś dobra okazja na bramkę. Broni, ale piłka wciąż w grze. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. Było mu znacznie łatwiej niż jeszcze przed momentem.
Tak, rywal miał naprawdę świetną okazję do strzelenia gola. Nie wykorzystał jej. Akcja trwała dalej i dopiero teraz golkiper łapie piłkę.
Uwaga, będą prowadzić! Wybronił to, ale co teraz? Teraz na ekranie wyjściowy skład ekipy gospodarzy. Popatrzmy, w jakim składzie zaczynają ten mecz goście. Teraz musi! jeden zero! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania. Zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy.
Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Znalazł teraz sporo miejsca na skrzydle. Ma stuprocentową szansę. Wow, co za bramka! Z woleja do siatki, pewny, mierzony strzał. Wielkie, wielkie brawa!
dwa do zera. Gramy dalej. Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej. Złapią kontakt. Gol! Piłka w bramce! Zmniejszają stratę i teraz na pewno spróbują wyrównać. A zatem mamy wynik dwa jeden. Traci tę piłkę bez faulu. Próbują rozwijać akcję ofensywną. Teraz trzeba to mądrze rozegrać. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Dużo miejsca teraz z boku. Może tamtędy poprowadzić akcję. Sędzia kończy pierwszą połowę na Ibrox Stadium. Sędzia zakomunikowała gwizdkiem, że czas przerwy dobiegł końca. Piłka w grze. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu. Znakomite przerwanie. Nie pozwala rozwinąć się tej akcji. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? I strzela! Łatwo to broni teraz. Znowu są przy piłce.
Nic z tego nie będzie. Przechwyt. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Powinni trochę szybciej wracać pod bramkę. Świetnie się układał ten kontratak. Nie do wiary, że zakończył się takim pudłem. Piłka szybko się przemieszczała, obrona była zaskoczona. Jedyne, co trzeba było zrobić, to umieścić piłkę w siatce.
No a przynajmniej trafić w światło bramki.
Zagrywa w pole karne. Gdzie są obrońcy? Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Rzuca piłkę w pole karne. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Ryzykownie, ale skutecznie. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Wrzutka w szesnastkę. Zbyt łatwo oddana piłka. Jest strzał, ale był czujny. Brawo! Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki. Dobra centra w szesnastkę. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Sędzia gwi...